Cześć! W dzisiejszej lekcji pokażę Wam, jak po angielsku powiedzieć, że coś, na przykład jakaś opowieść, nie trzyma się kupy. Zwrot numer 1. I jak powiedzieć, że na przykład jakaś informacja po weryfikacji się potwierdziła. Zwrot numer 2. Bardzo przydatne powiedzenia. Zapraszam do 75. odcinka Naturalnie po angielsku. Jak po angielsku powiedzieć, że coś, na przykład jakaś opowieść lub historia, nie trzyma się kupy? No po prostu się nie zgadza. Wydaje się niewiarygodna, bo podane fakty nie kleją nam się w jakąś spójną całość. Załóżmy na przykład, że jesteśmy na tropie mężczyzny podejrzewanego o kradzież karpia ze świątecznego stoiska targowego. Świadkowie zdarzenia mówią, że mężczyzna ten miał na czole wytatuowany napis Ho, ho, ho. No ale na komendzie mamy już zdjęcie tego podejrzanego i jest nieścisłość, bo on ma inny tatuaż. Konkretnie Merry Christmas. Mówimy więc do naszego partnera: Grzesiu, ale on tatuaż ma inny. Coś tu się nie zgadza. To się kupy nie trzyma. Jak to powiedzieć po angielsku? Po pierwsze, do głowy może od razu przyjść popularne i uniwersalne It doesn't make sense, czyli dosłownie to nie ma sensu w znaczeniu, że się nie zgadza. Ale bardziej precyzyjnie nietrzymanie się kupy oddamy po angielsku przez czasownik frazowy add up, który oznacza dodawać albo sumować coś. Na przykład let's add up these numbers. Dodajmy, sumujmy te liczby. Ale jeżeli wynik takiego sumowania jest niewłaściwy, no to okazuje się, że mamy jakąś rozbieżność, coś się tutaj nie zgadza. Mówimy wtedy these numbers don't add up. I podobnie możemy użyć add up w przenośni, mówiąc, że po prostu coś nie trzyma się kupy. Kiedy więc nasz partner wchodzi na komendę, patrzymy na to zdjęcie i mówimy something doesn't add up. Coś się tutaj nie zgadza, coś tutaj nie trzyma się kupy lub this doesn't add up. To nie trzyma się kupy. Po prostu po zsumowaniu wszystkich faktów obraz sytuacji jest niespójny.
Something doesn't add up.
Ale to nie jest jedyny sposób na powiedzenie, że coś nie trzyma się kupy. Wyobraźmy sobie, że nasza historia to jest naczynie. Jeżeli jest szczelne i trzyma wodę, to znaczy, że ma dobrą konstrukcję. Ale jeżeli woda z niego wylatuje, to znaczy, że naczynie jest dziurawe i w przenośni nasza historia też. Są tam jakieś luki, przez które ta woda ucieka. Jeśli więc powiemy the story doesn't hold water, czyli dosłownie historyjka nie trzyma wody, jest jak dziurawe naczynie, to w przenośni to oznacza, że ona właśnie nie trzyma się kupy, bo jest w niej pełno luk, pełno dziur. Zatem przy użyciu zwrotu hold water można by zapytać o to, czy argument obrony w sądzie ma sens, czy jest wiarygodny, czy trzyma się kupy. Argument w takim żargonie sądowniczym to case. Oskarżyciel pyta więc: does the defense's case hold water?
Does the defense's case hold water?
Podczas przesłuchania podejrzewany o kradzież karpia mężczyzna przyznaje, że był tego dnia w okolicach rynku i w dodatku niósł w siatce karpia. Ale to była inna ryba. On po prostu w momencie kradzieży był na rybach z kolegą i tam złowił swoją rybę. Szybki telefon do tego kolegi, alibi się potwierdza. No i właśnie, zwrot numer 2. Jak po angielsku powiedzieć, że jakaś informacja, historia czy właśnie alibi potwierdza się po naszej weryfikacji? Sięgamy po czasownik check out, który znaczy na przykład wymeldować się. We'd like to check out in the morning. Chcielibyśmy się wymeldować rano, na przykład z hotelu. Używamy go też jako obczaj to, sprawdź sobie, check this out. Ale jeżeli właśnie alibi checks out, to znaczy, że ono się potwierdza, że zostało zweryfikowane. Podsumowujemy więc całe przesłuchanie, mówiąc: He was also able to give an alibi, which checks out. No i dodatkowo podał alibi, które się potwierdziło.
She was also able to give an alibi which checks out.
Ale co z tymi tatuażami? Skąd te rozbieżności w zeznaniach? Okazuje się, że salon tatuażu zlokalizowany nieopodal rynku miał promocję świąteczną i za darmo wykonywał tatuaże na czole ho, ho, ho lub Merry Christmas. No i w związku z tym tamtego dnia wiele osób w okolicy miało na czole wytatuowane ho, ho, ho lub Merry Christmas. I dlatego właśnie mieliśmy niespójności w zeznaniach. Jeśli więc ta historia się potwierdzi, no to już podejrzany będzie naprawdę wolny. Mówimy mu więc: If this story checks out, you'll be free to go. Podsumowując, nie trzymać się kupy to po pierwsze nie sumować się w logiczną całość. The story doesn't add up. Albo też być jak dziurawe naczynie. This story doesn't hold water. A jeżeli po naszej weryfikacji jakaś informacja, czy na przykład alibi lub historyjka się potwierdza, okazuje się prawdziwa, to mówimy: the story checks out. Checks out. Na dzisiaj to wszystko, moi drodzy. Notatka w PDF-ie do tej lekcji, jak zawsze, na angielskizdarkiem.pl w zakładce YouTube materiały, na stronie też mój kurs angielskiej gramatyki, polecam osobom zainteresowanym. No i życzę Wam smacznego karpia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.